Dzwoniły mi dzieci, dwie dziewczynki na domofon z kartkami. Mówię tak, nie wstaję, no nie ma szans, mówię. Zadzwoniły dwa razy, mówię, dobra, już mi tak było ich szkoda. Podchodzę, mówię, cześć. Dzień dobry. A wiecie, że nie przychodzi się kogoś do domu? A czemu? Mówię, bo to nieładnie. A czemu nieładnie? Ja mówię, ostatni raz tu przyszłyście i nikomu nie mówcie, żeby tu przychodził, bo już dostaniecie autograf i idźcie. Złamałem swoją zasadę, ale nie mogłem im odmówić, nie? Nie wiem, jak już słyszałem czemu, to mówię, a pani jest bandura? Pani jest bandura? Ja mówię, no, jestem. Próbuję z do początku.
Nie bolało, jak spadłam z nieba, bo na szczęście miałam mega dużą amortyzację.
O kurwa! Dobra. Czy coś kurwa zlikowałem? Jak zlikowałem, to mnie popierdoli.
Tiruwa, gdzie jesteś?
Przeproś za to.
Przepraszam.
A zaszczekaj.
Ruff, ruff, ruff.
Cześć, piesek.
O, Limassol, no to co mówię. Kurde, burza. Na burzę się zbiera chyba. Ej, musisz odejść, bo się spierdziałem.
Kup mi Red Bulla w 7-Eleven.
Okej, Red Bull.
I się nie ruchaj z nikim, proszę, żeby to serce złamie.
Ja jako, że byłem najmłodszy, Jako, że byłem najmłodszy w mojej rodzinie, to mi udawało się zawsze i to zawsze uciekać od kar cielesnych.
nawiązanie w ogóle?
Może dlatego teraz mam właśnie takie małe ciągnotki do tego, żeby gdzieś tym paskiem, jak się da, kobiece ciało ustrzelić, to właśnie strzelam. Także bardzo się cieszę, że masz już z tym doświadczenie. Nie będzie to dla ciebie pierwszy raz podczas naszego wspólnego szalonego wieczoru.
Który się odbędzie.
nie trafię w lędźwie. Nie trafię w lędźwie, obiecuję.
Masz walkę?
A.
Z kim?
Z Boxdelem.
Serio?
No. A, zlikowałem i chuj. <laughs>
Patryś, jakie masz zaimki?
Ja? Ono jenu.
Ty. Pedał?
Hello. What's your name?
Camila.
Adrian, hello. Where you go now? Party or?
No, to eat.
What?
Eat. Restaurant.
Oh, eat. Okay. Can you give me your Instagram? We can later meeting.
No, I'm 16.
Oh, okay, goodbye. <laughs> Hej, ale kino, ty, ona, I am 16. <laughs> O kurwa, ale się nadziałem.
Zanim zaczniemy odcinek, sponsorem odcinka jest CSGO Skins, na którym znajdziecie masę lootboxów, które możecie otworzyć. Dodatkowo macie szansę na codzienną darmową skrzynkę.
Na stronie możecie toczyć bitwy z innymi graczami i wygrywać atrakcyjne skiny. Oprócz tego znajdziecie Exchanger, gdzie możecie wymienić skiny na coś lepszego. A doładowując konto z kodem 33 dostajecie darmowe 2.10 zł i 10% bonusu do doładowania. Strona jest przeznaczona dla osób pełnoletnich.
I proszę Państwa, jedzmy wszyscy Prince Polo i razem. Rafał, Rafał, Rafał.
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 I witamy, witamy w słonecznej Bośni Fox FM. Pozdrawia panią Gosię od pana Rafała. Jedzmy razem Prince Polo.
I wszyscy na, nu, ha, na, nu, ha. Widzisz, nikt nie chce cię krzyczeć.
Wyobraź sobie, jakbym kupił kwiaty?
No, zrób sobie zdjęcie z dziewczynami.
A, no luz. Siema.
A mogłabyś twoja dziewczyna koleżanka zrobić?
No, mogłabyś zrobić?
Dzięki.
Dzięki. Oj.
Koleżanka?
Tak.
Sranka, kurwa.
<laughs>
A ty co?
No co? A nie, powiedziałem dobra koleżanka. Żartuję no. Przyjaciółka powiedziałem.
Afera postawienia Dino na Wilanowie widziałem, ale powiem wam tak, ci mieszkańcy Wilanowa to są strasznie popierdaleńcy wszyscy. Miałem tam jedną laskę z Wilanowa, plus Arbus mieszka na Wilanowie. To sobie wyobraźcie, jakie tam jest towarzystwo na tym Wilanowie. To już wystarczy, że Arbus tam mieszka.
Już wiem, jak zawsze gdzieś ktoś starszy mówi, za moich czasów. Kurwa, właśnie teraz są tak zjebane czasy, że co? Za moich czasów z kolegami słuchaliśmy tuk, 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 szakur, bombardilo, krokodilo, cappuccino, assassina, tuk, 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 szakur. Ja pierdolę nie.
O kurwa! O kurwa!
Loda może? Do zjedzenia oczywiście, już tutaj nie, nie, nie.
Okay, last. You know it's a game. Kiss or slap.
Oh yeah.
Let's do this. Kiss or slap.
Kiss or slap.
Come on. Come on, kiss or slap.
What would you all do? What would you guys?
Okay.
Kiss him!
Oh, come on.
Kiss him!
Come on. It's so great.
Bye, guys. Bye. I'm gonna go enjoy my burger now.
Bye. Widzicie? Fajne dziewczyny. I nie trzeba wyzywać, widzisz.
Ty jesteś po boksie? Czy po stopie?
Tylko ja do toalety pójdę może. Tam mnie proszę nie podglądać. Oj, przepraszam.
Chciałbyś pogadać gotową, ale wstydzi
Patryk, słyszysz mnie?
Gdy nagle przychodzi siano, to jest zabawa. Pierwsze 7 dych była żałoba.
Nasza znajomość się właśnie w tym momencie kończy, już się zamieniasz w pedała. Idź na Marsz Równości.
A dobrze, miałem usta wyschnięte. Ja po prostu jestem charakterny. Kto chce na mopa zjechać? Panowie, bo mi do paliwa brakuje.
Daj sobie flagę do tira przyczep LGBT.
Przepraszam, bo mi brakuje na paliwo i na bramki. Czy jest jakiś kierowca, co miałby ochotę zjechać na chwilę? Ale dobra, weź się nie To jest dobra pomadka, miałem wyschnięte usta i teraz mam fajne takie.
W lewo.
Nawilżone. To
Weź sobie jeszcze na biurku postaw tak, Stanleya.
Stanley to cię w dupę
Jakiś długopis z pomponikiem.
Stanley cię w dupę jebał. Na zielonej szkole.
Na przykład możesz mieć Samsunga S25 na gimbalu i możesz go nosić.
Ej, dobra, słuchaj.
A drugi telefon możesz mieć na uchwycie.
robimy deala.
Co robimy?
Deala. Ogarniesz to wszystko, a ja ci po MasterChefie wszystko posprzątam, kurwa. Zrobię ci streama i będę ci szorował kuchnię. Mi się tak się... Bo chodzi o to, że ja już nigdy pewnie tego nie użyję, ale jest tyle w tym jebania, że wolę po prostu...
Przecież
Ale tu jeszcze nic się nie stało.
Przecież tu się nic nie wydarzyło.
To jedyne co widzisz, to jest OBS wirtualny.
pytam...
Kurwa, Bruce, mów mu prościej. To jest OBS wirtualny, rozumiesz? Nic więcej.
No tak po twarzy lubisz?
Średnio.
Nie, nie lubisz? No stopy mi nie śmierdzą przecież już bez przesady. Co, czy śmierdzą?
Nie.
No, pachną kwiatuszkami.
Ściągniesz mi to. Czekaj.
Ja pierdolę. A czuję się jak kurwa teraz.
No nie tu ściągnął, ty.
Jakbym skórkę z parówki ściągała.
Ty jesteś taka
jakaś beka jest.
Nie wiem, może
To pierwsze spotkanie nie umie się zachować, niech przeprosi.
No, nie ma. Tak szybko, nie? Nie ma, dlatego proszę mnie teraz przeprosić. Najlepiej jakbyś klęknął jeszcze dla mnie. Ja mogę wstać.
Ja mogę przeprosić.
Tak, za to, że jesteś taki nachalny podczas pierwszego spotkania.
Nie jestem.
Nie, no. Klękniesz dla mnie, czy nie? Tak, czy nie? Tak? No proszę.
Przepraszam.
Dobrze. Wybaczam.
Kurwa!
W ogóle wy się śmiejecie, ale Mamon ma bardzo... Ja nawet nie wiem, czy to jest jego rekordowy miesiąc. Tak, jest. Mamon w lipcu miał najwyższą średnią w historii swojego streamowania. I jednocześnie pobił rekord ilości godzin przestreamowanych. Ja pierdolę, jaki sztos streamingowy. 427 godzin streamów i do tego rekord widzów. I on kurwa nie streamuje na Kicku. Ale by miał kurwa pieniędzy na Kicku. On wszystko to na Twitchu napierdala. 427 godzin. 427 przez 31. On po prawie 14 godzin dziennie nakurwia te streamy.
Ferrari ci ten powiedział coś?
Kiedy?
No ostatnio czy co?
Nie, no pytają, czy gdzie bym umieścił Ferrariego. Mówię, że szalony szczur, ćpańcula, cwel Załęcki, to wszyscy cwele do jednego worka. Ja, jeszcze nitro, mleko.
Mleko.
Na gaszaka.
O, patrz, patrz, patrz. Patrzcie, co się dzieje z moimi nogami. Ja trzymam W jak coś. Patrzcie, widzowie, co się dzieje z nogami. Patrzcie, ja W trzymam.
Prawą nogę ruszyć.
Puśćcie W, puścicie W.
Nie ty twoje nogi jakieś kurwa.
Mi o tu chodzi.
No ty, to zaraz, to chodźcie najpierw na młota.
Dzisiaj jakąś wycieczkę poprowadzę.
Tak, poprowadząc.
Ty dzisiaj jakimś opiekunem jesteś?
Tak.
Ej, zobacz, spójrz za siebie.
Dawajcie, dawajcie chłopaki, dawajcie.
Ej, ty jesteś jakimś opiekunem na kolonii. Masz.
Tak, opiekunem Maćków.
Dużo ludzi pyta jest, pyta się, czemu jest związek zakończony. Związek zakończony jest przez oczywiście ostatnie sytuacje, jakie się zdarzyły pomiędzy mną a Kasią, a już to jakiś czas się zastanawiałem, tak szczerze, no. Jakiś czas się zastanawiałem, czy by tego nie zakończyć. No i jakoś tak się potoczyło, że się skończyło.
Ubierz się, debilu. Debil to jest twój stary, kurwa. To takiego kurwa idiotę jebanego, kurwa, począł na ten świat. Co przychodzi i takie rzeczy, kurwa, pierdoli. Chuj cię to obchodzi, kurwa, czy ja jestem chłopie bez koszulki, czy kurwa bez chłopie czegokolwiek. Jestem u siebie w domu, mogę sobie siedzieć, jak mi się podoba.
Piwko swoje masz, tak? Nie chcesz żadnej wódeczki?
Nie, ja o tym przyjechałem.
Aha, i po piwkach?
No jedno wypiję.
No jak to tak? Nie wolno.
To nie wolno.
Ja za to nie odpowiadam.
Ja tak samo.
Kurwa, ani po narkotykach, ani po alkoholu, ja w ogóle nie jestem za czym.
Ja też nie.
Co? Kurwa! Oho, ho!
Kurwa, makaron z jajkiem?
Boże! Lamine Yamal! Kręci rogala pod suknię.
Makaron z tworogiem, makaron z jajkiem, makaron z mlekiem.
Nie wiem, no ja nie lubię.
Ale zadowolony siedzi, ja pierdolę.
Jakbym spróbowała, nie wiem, próbowała. Ja
Kurwa, co ten glik odpierdala znowu?
O kurwa, przepraszam!
Ej, dobra, ty jesteś... Ej, zajebałbym cię! Zakurwiłbym cię, kurwa, zajebana wąsata szmato! Rozumiesz? Zajebałbym cię!
Podnieciłem się i zapomniałem hamować!
Ej, dobra! Zajebałbym cię! Jakim ty jesteś kurwą jebaną! Kurwo!
Przepraszam cię, Dawid, przepraszam cię!
Drabinkowy nie ma, nie?
Nie, nie, nie. Pod konem.
3 na 1. Dwóch będzie od lewej.
No co to kurwa za boty na tym elo grają?
Jego celownik!
Czekajcie. Duszy, duszy, duszy. Jest git, jest git.
Wręczę ci mandacik. Zawsze. Nie wiem. Możesz go opłacić. Nie znam dalej tekstu.
Serio nie słyszę. Ej. Weź podgłośnij.
No nie mogę, no bo będzie przeszkadzać im. Sobie w głowie śpiewaj.
Ale zależy co?
No a co ty chcesz?
Nie chcę ci tam.
O nie, już stop, już stop.
Łe. Sorry.
Dobrze, już starczy.
Już? Wystarczy?